Dzień dobry kochani, dzisiaj przygotujemy sobie kurczaka, makaron z kurczakiem, warzywami i szpinakiem. Będziemy potrzebować, ja tutaj mam już gotowany taki drobny makaron, o, mniej więcej on tak sobie wygląda. Ugotowałam tutaj półtorej szklanki, szklanka u mnie ma pojemność 250 ml. Półtorej szklanki wsypałam do wody z solą, obgotowałam, wypłukałam i odcedziłam. Do tego będziemy potrzebowali kurczaka. Ja mam tutaj pierś z kurczaka i mam dwa takie kawałki i w sumie tego jest 400 gramów. Do tego będziemy potrzebowali paprykę. Ja tutaj mam połowę papryki czerwonej, połowę papryki żółtej. Obrałam sobie ją z nasionek i błonek. Mam jedną marchewkę, którą pokroję w paseczki. Pomidorki koktajlowe, mam ich tutaj 20 sztuk. Dwie cebule, 3 ząbki czosnku i jedną papryczkę chili. Taką garść małą szpinaku, baby szpinaku oraz tutaj troszkę mam jeszcze natki od pietruszki. Mam jeszcze grzyby shimeji. Ja kupiłam je akurat w takim opakowaniu 150 gramów, które również sobie usmażymy do tego makaroniku. Należy pamiętać, żeby odciąć grzybnię. Do tego będziemy potrzebowali 250 ml pasaty pomidorowej, około 100 ml śmietanki osiemnastki, dwie cebule, oliwę z oliwek, odrobinę masła. Mam tutaj chili, pieprz i sól. Oraz wycisnęłam sobie tutaj połowę, sok z połowy cytryny. Zaczniemy od pokrojenia kurczaka. Ja go sobie pokroję w taką kosteczkę, nie za grubą, jak mi się tam uda. To jest takie dość szybkie danie jednogarnkowe, kiedy wpadamy do domu i mówimy, coś trzeba zjeść. No i patrzymy, co mamy akurat w lodówce. Tego kurczaczka będziemy przesmażać na patelni z solą, z pieprzem na początek, a później będziemy dodawać warzywka i doprawiać.
Kurczaka już mam pokrojonego, przełożę go sobie tutaj do miseczki. Deseczkę sobie wytrę. Teraz pokroję sobie cebulkę. Będę ją kroiła w piórka. Te cebulki mam dwie. I też sobie ją przełożę do miseczki. Oczywiście, jeżeli nie będziecie Państwo mieli jakiegoś produktu, na przykład grzybów shimeji, no to można dołożyć zamiast nich zwykłe pieczarki, albo w ogóle zrobić bez grzybków. Cebulę już mamy pokrojoną. Grzyby shimeji mamy odciętą grzybnię. Teraz rozgniotę sobie czosnek i pokroję papryczkę chili. W zależności, czy Państwo lubicie ostre, czy mało ostre, to albo całą tą papryczkę, albo połowę. Ja dodam całą, bo my lubimy taką dość ostrą kuchnię, zdecydowaną. Więc u mnie to będzie cała papryczka chili. Jeżeli nie macie Państwo papryczki chili, można dołożyć taką paprykę z proszków chili. Papryczkę mamy pokrojoną. Rozgniotę sobie czosnek i pokroję go. Rozgniatam go, żeby jak najwięcej z niego wydobyć smaku.
Czosnek można pokroić, zetrzeć, jak Państwo uważają. Ja zawsze kroję, my lubimy czosnek, więc pokrojony zawsze dodaję. O. Teraz tutaj mam jedną marchewkę. Tą marchewkę mam nieobraną, więc sobie szybciutko ją obiorę. Tą marchewkę pokroję sobie w takie słupki, powiedzmy. O. Więc sobie ją podzielę. Też nieważne jakiej grubości one będą, jak tam Państwo będziecie sobie uważali, tak ją pokroicie. Ja w takie półsłupki sobie ją pokroję, czyli taką, o.
Staram się, żeby ten makaron był zawsze jak najbardziej kolorowy, dlatego trochę zieleninki, trochę żółtej papryki, żeby było dość kolorowo. I to też sobie przełożymy do miseczki. Teraz paprykę. Paprykę sobie dorzucę do tej miseczki tutaj z marchewką, żeby mi łatwiej było przejść do kuchni i pokazać Państwu, jak to wszystko się smaży. Paprykę, jak mówiłam wcześniej, obrałam sobie z nasionek i też ją kroję sobie w takie słupki. Do tego dołożymy czerwoną paprykę. Też ją sobie pokroimy w takie słupeczki. Paprykę już też mamy pokrojoną. Teraz sobie pokroję pomidorki. Ja mam takie pomidorki koktajlowe. Będę je sobie kroiła tylko na połowę. Jeżeli nie macie Państwo koktajlowych pomidorków, można założyć normalne pomidory i pokroić sobie je wtedy na mniejsze kawałki, w jakąś kostkę na przykład.
Pomidorki mamy pokrojone. Pozostała mi jeszcze tylko moja zieleninka. Tutaj, tak jak już wspomniałam, mam odrobinę natki od pietruszki. I sobie ją pokroję. Też nie za drobno, żeby była widoczna. I tak jak wspomniałam, ja mam tutaj, proszę zobaczyć, taką garstkę szpinaku baby. I też go troszkę tylko przekroję, żeby nie były to takie aż wielkie liście. Bardziej chodzi o kolor i troszkę zmianę smaku. I to też sobie przełożę do miseczki. Do zobaczenia za chwileczkę podczas smażenia. Tak więc zaczynamy smażenie. Włożyłam sobie już tutaj masełko. Doleję troszeczkę oliwy. Ja mam tutaj takiego woka i sobie na tym woku będę tutaj smażyła. Wrzucimy kurczaczka i będziemy go smażyć. Do tego kurczaczka damy troszkę chili, troszkę soli i na razie tyle. Ja sobie tutaj przemieszam i niech on się nam tutaj posmaży. Ja mam taką tutaj mieszadełko porcelanowe. Oczywiście możecie Państwo użyć sobie innego mieszadełka. Moje jest takie porcelanowe.
Kurczak nam się troszkę podsmażył. Ja go sobie zdejmę. Na razie jeszcze do miseczki. Natomiast tutaj wrzucę sobie cebulkę na ten sam tłuszczyk. Troszkę jeszcze podleję oliwą. Dobrze. Podlałam sobie tą cebulkę oliwą. Kiedy cebulka już nam się zeszkliła, dodam papryczkę chili i czosnek. I tak naprawdę zaraz wrzucę sobie grzybki shimeji, bo one muszą tak jakby najdłużej się tutaj piec w tym wszystkim. I stopniowo będę dokładała pozostałe składniki.
Teraz dodam sobie paprykę i marchewkę. Jeszcze w zasadzie mogę odrobinkę oliwy dodać, nie za dużo. Staram się tak dozować z tą oliwą, żeby po prostu nie było za dużo tłuszczu w tym makaronie. Teraz dorzucimy sobie nasze pomidorki. I jeszcze chwilę podusimy. I znów odrobinę soli. Proszę nie przesadzać z tą solą, bo zawsze można doprawić, natomiast jak przesolimy, to już nie będzie fajnie. I gruboziarnisty pieprz. Do tego sobie dodamy. Z powrotem dorzucimy kurczaka, którego wyjęliśmy już do tych warzywek. No i oczywiście wrzucimy naszą zieleninkę. Wlejemy koncentrat pomidorowy.
Och, jak pięknie pachnie, muszę Państwu powiedzieć. Zapach piękny. Tutaj, tak jak wspomniałam, miałam cytrynę. I jest to sok z połowy cytryny. Wcześniej sobie tą cytrynę wymasowałam, przecisnęłam i tak jak mówiłam, użyję trochę. Myślę, że połowa tego mi wystarczy. Ja sobie tutaj to spróbuję na smak. Idealnie. I nic nie muszę dodawać. Tak jak mówiłam, lubię dość ostre, pikantne i takie to jest. Teraz dołożę sobie ten makaron, który wcześniej miałam ugotowany, proszę Państwa. I to też musicie Państwo mieć świadomość tego, wedle Państwa życzenia. Jeżeli Państwo lubicie dużo makaronu, to więcej sobie go ugotować. Jeżeli wolicie więcej warzyw, to więcej warzyw. Ja myślę, że mi wystarczy taka ilość, jaką w tej chwili mam. Czyli w zasadzie zużyłam praktycznie cały ten makaron, który sobie ugotowałam. I na koniec już możecie Państwo dodać więcej pasaty pomidorowej. Mówię, według Państwa życzenia. Ja robię to w taki sposób, jak my lubimy. Czyli tak jak Państwo widzicie, jest bardzo dużo warzyw, jest makaron, jest kurczak. Nie jest to bardzo na tą chwilę jeszcze połączone, bo tym łącznikiem całości tego makaronu będzie śmietana. Ona doda takiej kremowości temu makaronowi, a jednocześnie go bardzo ładnie nam tutaj połączy. Proszę zobaczyć. Przed podaniem proponuję jeszcze pokroić sobie jakiejś zieleninki, koperku albo natki od pietruszki i zwyczajnie posypać, kiedy wyłożymy do miseczki już. Tak powinna wyglądać ta potrawa. Jest naprawdę pyszna. Ja za chwileczkę tutaj troszkę wyjmę na miseczkę, żeby Państwu pokazać, jak to w rzeczywistości wygląda.
Warzywa lepiej, jeżeli są al dente, niż zbyt mocno wysmażone. Bardzo proszę. Makaron z kurczakiem, szpinakiem, grzybkami shimeji. Jeżeli Państwu podoba się mój przepis, zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.